Strawberry, który przedstawi nam ofertę pracy, jaką posiada. Witam także przedstawiciela firmy Energo Util z Ełku, który nam przedstawi problem utylizacji. Witam jeszcze raz wszystkich. Porządek dzisiejszej sesji przedstawia się następująco. Otwarcie sesji, stwierdzenie prawomocności obrad, przedstawienie porządku obrad, przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Proszę cię. Sprawozdanie z działalności wójta w okresie między sesjami, sprawozdanie z działalności przewodniczącego w okresie między sesjami, sprawozdanie z działalności Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Radziłowie za rok 2013 oraz wykaz potrzeb na rok 2014, sprawozdanie z realizacji Gminnego Programu Przeciwdziałania Przemocy w Rodzinie oraz Ochrony Ofiar Przemocy w Rodzinie za rok 2013. Punkt 8. Podjęcie uchwał w sprawie uchwalenia Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych na rok i przeciwdziałania narkomanii na rok 2014, zatwierdzenia planu pracy Komisji Rewizyjnej na rok 2014, zatwierdzenia planu pracy Komisji Budżetu i Rozwoju Gospodarczego na rok 2014, zatwierdzenia planu pracy Komisji Spraw Społecznych na rok 2014, zatwierdzenia planu pracy Rady Gminy Radziłów na rok 2014, zwolnienia z przetargowego trybu zawarcia umowy dzierżawy, wyrażenia zgody na zawarcie kolejnej umowy dzierżawy z dotychczasowym dzierżawcą, wyrażenia zgody na przystąpienie do projektu e-Urząd dodaj do ulubionych, wyrażenia zgody na przystąpienie do projektu poprawa funkcjonowania oddziałów przedszkolnych w Szkole Podstawowej w Radziłowie i w Słuczu, wyrażenia zgody na przystąpienie do projektu Uczeń na Piątkę w gminie Radziłów, wyrażenia zgody na przystąpienie do projektu Start w lepsze jutro. Punkt L. Zmiany w budżecie gminy rok 2014. Punkt M. Dokonanie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Radziłów na lata 2014-2023. Punkt 9. Interpelacje radnych Rady Gminy i odpowiedzi. Sprawy różne i wolne wnioski. Punkt 11. Zakończenie obrad sesji. Wpłynął do mnie odnośnie porządku obrad. Chcę poinformować, że wpłynął do mnie wniosek grupy radnych, którzy wnioskują o wprowadzenie do porządku obrad w punkcie 8a i przesunięcia kolejnych punktów, podjęcia uchwały w sprawie wyrażenia zgody na wyodrębnienie w budżecie gminy środków stanowiących fundusz sołecki na 2015 rok. Jest wniosek, jest projekt uchwały, uzasadnienie do uchwały. Chciałbym zapytać radnych, czy ta zmiana będzie wprowadzona do porządku obrad w sprawie.
Są jeszcze zmiany są.
Dobrze, dobrze. No. Tak. Czy w sprawie proponowanej zmiany są jakieś pytania? Nie widzę. Przystąpimy do głosowania wprowadzenia tego punktu do porządku obrad. Kto z Państwa jest za przyjęciem zmiany polegającej na wprowadzeniu w punkcie 8a podjęcia uchwały w sprawie wyrażenia zgody na wyodrębnienie w budżecie gminy środków stanowiących na Fundusz Sołecki na rok 2015. Kto z Państwa jest za wprowadzeniem tej zmiany? Proszę o podniesienie ręki. 6 radnych jest za. Kto jest przeciw? 5 radnych jest przeciw. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że punkt w sprawie podjęcia uchwały w sprawie wyodrębnienia w budżecie gminy środków stanowiących na Fundusz Sołecki na 2015 rok został wprowadzony. Pan, Panie Wójcie, jeszcze w sprawie porządku obrad.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, sołtysi, goście zaproszeni. Proszę o wprowadzenie punktów uchwał w punkcie 8, podpunkcie M w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie kolejnej umowy najmu z dotychczasowym najemcą. W punkcie P uchwały o tej samej nazwie też w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie kolejnej umowy dzierżawy z dotychczasowym dzierżawcą oraz w punkcie L w sprawie wprowadzenia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt domowych na terenie gminy Radziłów. I jeszcze taka uwaga tylko, jeżeli Państwo radni byście chcieli to przegłosować, żeby uchwałę o Funduszu Sołeckim zamienić i dać na punkt ostatni, gdyż o tej uchwale nie rozmawialiśmy, na pewno zajmie troszkę więcej czasu, żeby sesja przebiegła sprawnie. Dziękuję.
Myślę, Panie Wójcie, dziękuję Panie Wójcie. Radni wyrazili zgodę na wprowadzenie go w punkcie 8a i przesunięcie kolejnych punktów.
Radni mogą zmienić.
Znaczy ja zastanawiam się, ja też jestem radną, ale nic o takim wniosku nie wiedziałam.
Tak?
Ja chciałabym na przykład być przygotowana na to, że coś takiego jest przygotowywane na tą sesję.
No ja również. Najpierw jakaś rozmowa.
Także dziwię się, że no nie wiem, czy jestem radną, czy jestem sołtysem teraz, czy jestem kimkolwiek, no nie wiem. To jest taka moja uwaga, mi jest obojętne, czy to będzie w punkcie A, czy w punkcie D, czy G, czy H, czy W, czy Z.
Dobrze, dziękuję bardzo. Panie Wójcie, ja zapytam o ten najem, chodzi o jaką działkę, żebyśmy wiedzieli o...
Panie Przewodniczący, przed chwilą na komisji były omawiane Uchwały. Uchwała pierwsza w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie kolejnej umowy najmu z dotychczasowym najemcą. I chodzi tutaj, wyraża się zgodę na zawarcie kolejnej umowy najmu usługowego lokalu w budynku komunalnym w Klimaszewnicy na działce oznaczonym numerem ewidencyjnym 104/5 dla dotychczasowego najemcy na okres kolejnych 3 lat. Jest to budynek remizy OSP w Klimaszewnicy. Chodzi o sklep państwa Dobkowskich. Następna uchwała. Wyraża się zgodę na zawarcie kolejnej umowy dzierżawy gruntu komunalnego o powierzchni 100 m2 położonych w obrębie Mścich, gmina Radziłów, stanowiącego część działki nr 237 dla dotychczasowego dzierżawcy na okres 3 lat. Jest to działka, o której często rozmawialiśmy, naprzeciw remizy, byłego budynku remizy OSP Mścichy. Chodzi o kawałek działki gminnej dojazdu do nieruchomości pana Chmielewskiego. I uchwała w sprawie wprowadzenia opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt domowych na terenie gminy Radziłów. Została włożona w tej chwili, dlatego że niedawno otrzymaliśmy opinię już od wszystkich przewidzianych ustawowo organów. Jak co roku jest potrzeba podjęcia takiej uchwały. Także
Dobrze, dziękuję. Proszę bardzo.
Ja uważam, że punkt o Funduszu Sołeckim to należy przenieść najpierw chyba na posiedzenie wspólnych komisji i po prostu to przedyskutować. No bo tyle punktów jest, sesja, ja nie wiem, do której godziny będzie. A to od razu tylko przegłosować raz i już. Ja myślę, że jakaś dyskusja.
Znaczy ja myślę, że będzie dyskusja, mam nadzieję, że będzie dyskusja na temat funduszu.
Ale teraz będzie dyskusja na sesji, tak?
Jeżeli będą pytania, będzie dyskusja.
To moim zdaniem za bardzo pochopne zajęcie.
Znaczy w tej dyskusji na pewno powinni uczestniczyć sołtysi.
Kolejny rok. Sołtysi, oczywiście, że tak.
Bardzo dobrze, że to jest na sesji. Ja uważam, że tak, tylko że nawet jeśli składa się jakiś wniosek, to wydaje mi się, czy ja jestem za, czy jestem przeciw, to decyduję na sesji.
Oczywiście.
Ale taki dokument zwracający się z prośbą, żeby wprowadzić to na obrady, to ja powinnam być uprzedzona w jakiś sposób.
Żeby porozmawiać z sołtysem, to nie.
I ja mogłabym nawet podpisać takie coś, bo chcę dyskutować na ten temat. Ale jakie jest moje zdanie, no to decyduję o tym na sesji. Dla mnie tak nie powinno się robić, bo my na przykład nie, ja nie miałam zielonego pojęcia, że będziemy dyskutować na temat Funduszu Sołeckiego.
To
Zupełnie inaczej było w...
to nie cały budżet będzie trzeba.
Proszę? Tak, także i taki
Programy.
W budżecie będzie przerobić.
sołtys też powinien być przygotowany Powinien skonsultować to z mieszkańcami, czy chcą decydować rzeczywiście o tym, żeby dzielić pieniądze.
Pani Kasiu, to może do dyskusji przejdziemy, ale ja w czasie dyskusji, bo będziemy dyskutować w tym punkcie, także będziemy przedłużali to dalej.
Nie, do dyskusji. Wydaje mi się, że... Mogę ja jeszcze coś powiedzieć?
Oczywiście, że tak.
Ja mam taką uwagę w ogóle do wszystkich, nie wiem, i do przewodniczącego, do czegokolwiek. Mamy dzisiaj listę punktów, praktycznie niekończącą się listę. Ta sesja powinna trwać do godziny 16 czy 17. Ja już na starcie mówię, że nie mam na tyle po prostu czasu. Wiadomo, że myślimy tylko dwie pierwsze godziny. Potem to siedzimy i podnosimy odruchowo ręce do góry albo na dół opuszczamy, bo nie mamy już siły. To jest moja pierwsza uwaga. Ja jestem za tym, żeby punkt na temat, dyskusję na temat Funduszu Sołeckiego przełożyć na następną sesję.
Nie, ja wytłumaczę. Proszę o ciszę, proszę o ciszę. Jeżeli mówimy o przesunięciu tego, po pierwsze, przykro mi Pani Kasiu, że Pani jako przewodniczący, zastępca przewodniczącego Rady nie wie, że wniosek o wyodrębnienie tego funduszu ma być i podjęcie takiej uchwały ma być podjęte do końca marca.
Wiem, ja o tym bardzo dobrze wiem.
Zwołamy kolejną sesję i już nadzwyczajną, bo nie mamy czasu i się okaże, tak jak w zeszłym roku, że pani nie będzie i tych panów, którzy byli przeciwko wprowadzeniu tego punktu do porządku obrad, was nie będzie.
Ale ja o tym bardzo dobrze wiem.
Bo tak było w zeszłym roku na dwóch sesjach nadzwyczajnych.
A to dlatego trzeba na szybko, tak robić.
Gdzie w ogóle ten punkt?
To należy na szybko tak robić, tak, żeby przeszło, tak?
I w zeszłym roku były dwie sesje nadzwyczajne, na których państwa nie było. Dlaczego? Przypadek, myślę.
Tak.
Tak, w marcu. Tak, ma pan tutaj rację.
Panie Krzysztofie, nie będę dyskutowała na temat tego, czy byłam na tej sesji, czy nie, czy była dyskusja na tych sesjach o Funduszu Sołeckim, czy nie.
Znaczy nie odbyła się sesja, bo jej nie było, bo nie było kworum.
Moje... No dobrze, ale formy zwoływania, częstotliwość zwoływania sesji, nie wiem, w czyjej to jest gestii, ale mi się to absolutnie mi się to nie podoba.
Nas przewodniczącej i pana wójta.
Ja
Jeśli to
Mi też.
przepraszam bardzo.
jest w pewnym sensie moja wina, to chylę ku temu głowy. Dla mnie jest niepojęte, żeby przyjmować tyle uchwał.
Ja przepraszam bardzo, to jeśli miałam pogrzeb swojej mamy, to na sesję miałam przyjechać, tak?
Ja nie wiem, ja nie mówię, że pani to zrobiła celowo.
No tak wygląda, tak?
Nie było państwa.
No bo to wygląda z mowy, że celowo.
Nie było państwa.
Było w tym czasie.
Ale nie dyskutujmy, kiedy to było, drodzy państwo. Wracamy do wprowadzenia punktów do porządku obrad. Proszę o ciszę. Które proponuje pan wójt. Kto z państwa jest za wprowadzeniem do porządku obrad punktów, o których mówił pan wójt, punkt, pan M, P, R i tych czterech uchwał w sprawie, trzech uchwał w sprawie dzierżawy i uchwały w sprawie programu w sprawie zwierząt. Kto z państwa jest za wprowadzeniem do porządku obrad tych punktów? Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że do porządku obrad zostały wprowadzone punkty, o których mówił pan wójt. Punkt kolejny. Przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Kto z państwa, protokół był włożony do Prądu. Każdy z Państwa mógł zapoznać się z protokołem. Czy są jakieś pytania w sprawie protokołu z poprzedniej sesji? Jeżeli nie ma, przystąpimy do głosowania. Kto z Państwa jest za przyjęciem protokołu z poprzedniej sesji, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Dwie osoby. Dziękuję. Stwierdzam, że protokół z poprzedniej sesji został przyjęty. Przed kolejnym punktem może poproszę pan gości, żeby nie zajmować Państwu dłużej czasu naszą dyskusją, wysłuchiwania naszych problemów. Proszę o przedstawienie oferty, z którą przyjechał pan Paweł Rzeźniczak. Proszę bardzo.
No, chciałem podziękować tutaj za życzliwość pani sekretarz i panu przewodniczącemu, panu wójtowi za to, że mogę taką ofertę przedstawić. Oczywiście ta oferta jest skierowana do wszystkich tutaj obecnych ze względu na to, że macie kontakt z mieszkańcami waszej gminy. Jako że nam zależy na tym, żeby pozyskać pracowników sezonowych, a państwa mieszkańcom stwarzamy możliwość dodatkowego zarobku. Jest to zarobek sezonowy. Reprezentuję firmę JKP Strawberry, to jest firma, która ma plantację truskawek, nowoczesne plantacje truskawek w okolicy Ciechanowa. Ciechanów jest około 160 km stąd i w rejonie Ciechanowa satelitarnie 20 km rozłożone są plantacje, około 40 hektarów nowoczesnych plantacji. To jest truskawka deserowa Alba i Roxana, sprowadzana z Włoch. Skąd ta oferta? Zostawię tutaj Państwu takie oferty i foldery. Może zostawię tutaj na stole, żeby Państwo później mogli sobie to pobrać i dokładnie się z tym zapoznać. Będzie tutaj również na dole mój kontakt Paweł Rzeźniczak i numer telefonu. Jeżeli się zrodzą jakiekolwiek pytania na temat zatrudnienia, systemu i tak dalej, to ja będę oczywiście pod telefonem. Dotyczy to osób, które zdecydowane byłyby do pracy sezonowej u nas na plantacjach. Wstępnie powiem tylko, że posiadamy zakwaterowanie. Wybudowaliśmy w zeszłym roku socjale. Mamy dość nowoczesne, fajne socjale do dyspozycji, także ci, którzy przyjadą do nas do pracy w okresie półtora miesięcznym, czyli od początku czerwca do połowy lipca, będą mogli być zakwaterowani. Dojazd oczywiście kwestia jest, czy własnym transportem. Jeżeli byłaby to grupa, która chciałaby, żeby ją dowieźć, posiadamy busy, autobusy i moglibyśmy przyjechać po mieszkańców, zawieźć, zakwaterować i po sezonie odwieźć. To, co najważniejsze, co oferujemy, ano zarobki. Piszemy tutaj w tych folderach, że zarobki od 2,5 tysiąca złotych. Skąd taka wysokość zarobków? Otóż ci pracownicy, którzy są miejscowi, Z rejonu Ciechanowa przyjeżdżają 4-5 razy w tygodniu tylko, no bo weekendy niestety, ale jak zarobią w ciągu tygodnia 500 zł, to mówią weekend my odpoczywamy, tak? No ale sytuacja jest taka, że truskawka nie może odpoczywać, czy to weekend, czy nie weekend. Jak dojrzewa, trzeba ją zbierać. Stąd nasza oferta z zakwaterowaniem, żebyśmy mieli pracowników dyspozycyjnych. I ci, którzy przyjadą pracować u nas, to jest to minimum te 2,5 tysiąca, ale jeżeli będą chcieli pracować w weekendy, znacznie powiększą tą sumę zarobku, tak? Ze względu na to, że w systemie akordowym, kiedy jest duży wysyp, można zebrać dużo łubianeczek, za które będziemy płacić zależnie od tego, jaka będzie sytuacja. No i proponujemy oprócz tego jeszcze zatrudnienie godzinowe. Za godzinę pracy oferujemy 8 zł. Czyli do południa zbiory, po południu ewentualnie jeszcze jakieś tam prace pielęgnacyjne, inne na plantacji i można dużo więcej zarobić niż ta oferta, którą tutaj złożyliśmy. To jest to minimum, żeby Państwo oczywiście jak przyjadą do nas mieszkańcy od Państwa, jeżeli przyjadą, to żeby nie było zawodu, że ktoś przyjechał, oferował, a nie zapewnił tego, tak? Zdajemy sobie sprawę z tego, że jeżeli ktoś przyjedzie do nas, spodoba mu się, to drugiego, trzeciego jeszcze namówi, żeby do nas wrócił. Jeżeli się nie spodoba, to piątemu, dziesiątemu powie, jaką lipę wstawili, już tam więcej nie pojedziemy, tak? Jeszcze chciałem tylko zasygnalizować, skąd ta oferta. W zeszłym roku próbowaliśmy sprowadzić Ukraińców. Wypisaliśmy około 120 zaproszeń, z tego przyjechało 20 Ukraińców, a reszta wiz poszła na handel, czyli ci cwaniacy pośrednicy brali pieniążki za wizy, a ci, którzy te wizy dostali, mieli inne plany, a nie przyjechać do nas na plantację, tak? My się później przed pogranicznikami w urzędach pracy tłumaczyliśmy gęsto, dlaczego do nas nie przyjechali, chociaż to nie nasza wina, bo przecież my na to wpływu nie mamy. Druga rzecz, jeszcze wiemy, że nasi pracownicy, Polacy, dużo lepiej pracują, są bardziej zdyscyplinowani i jeżeli my mamy taką truskawkę deserową eksportową, to my musimy zadbać, żeby ten towar był jak najlepszej jakości, tak? Piszemy tutaj w folderach najwyższa jakość i my o to dbamy. I wiemy, że nasi pracownicy Polacy dużo lepiej się sprawują i naprawdę dużo lepiej pracują. Także jeszcze jedną rzecz chciałem zasygnalizować, bo w wielu gminach już mieliśmy spotkanie i spotykaliśmy się z tym, że mieszkańcy wyjeżdżają do Niemiec, do Włoch, do Hiszpanii na zbiory truskawek. No i tutaj jest taka porównywalna sprawa, ile można zarobić we Włoszech, w Niemczech i tak dalej. Oczywiście koszt przejazdu, zakwaterowanie, pobyt tam też kosztuje i jak ktoś na czysto przywiezie te 3000, to się cieszy, że okej, zarobił, tak? A tutaj mamy taką ofertę w kraju, także to jest to.
Gdyby były jakieś pytania, jeszcze raz podkreślam, tu jest mój numer telefonu, ja na każde pytanie odpowiem pracownikom, czyli osobom, które chciałyby u nas pracować. Jeszcze raz chciałem podziękować za umożliwienie przedstawienia tej oferty. Ja zaraz pozostawię tutaj wszystkie te oferty i foldery, żeby ewentualnie tutaj
Rozpowszechnić.
radni, Państwo sołtysi sobie mogli to...
Skserować dla każdego sołtysa dać i sołtys wieści we wsi.
Może są jakieś pytania?
Czy są jakieś pytania? Może na gorąco, tak?
Ja mówię skserować i dla sołtysa i dać do każdego.
Tak, już pan dysponuje.
Pan jest przygotowany, tak.
Na tablicy informacyjnej we wsi każdy sołtys powiesi.
A ile trzeba dziennie zebrać truskawek, żeby tych kwot osiągnąć?
Ja tutaj zostawię, żeby każdy miał do dyspozycji.
Jeżeli nie ma pytań, dziękuję bardzo.
Ja również ślicznie dziękuję.
Drugi gość, który chciałby zabrać głos, pan przedstawiciel Energo Multiuseru. Proszę bardzo.
Tak, jestem Wojciech Laskowski, pewnie już niektórym jestem znany z tego, że zajmuję się odbieraniem padłych zwierząt. Ale przyjeżdżam raz na jakiś czas, jeżdżę po gminach z tego względu, żeby przekazywać numery telefonów. Wiem, że dla was to jest najciemniejsza strona biznesu, jeżeli chodzi o te padłe zwierzęta, ale my staramy się jak najlepiej wykonywać i chcę, żeby też wszyscy byli świadomi, że taki zakład funkcjonuje pod Ełkiem. Wszystkie sztuki odbieramy bezpłatnie, nawet cielaki nierejestrowane. Także zachęcam do współpracy. Wiadomo, uważam, że jeżeli jest komu to zbierać, to o tyle lepiej dla was, tak? Bo ja nie mam na to wpływu, co ile komu pada, także nie przyczyniam się do tego na pewno, a to jest na pewno jakaś kolejna alternatywa, także jakbym mógł przekazać wizytówki,
No proszę bardzo. Trzeba.
to kto ile może, bo to dobrze jakby nawet komuś przekazać. Proszę mówić, ja tego mam.
Czy może są jakieś pytania do...
Bardzo proszę, jeżeli są jakieś pytania, to jestem w stanie chyba na wszystkie odpowiedzieć, myślę. O, może pójdę po kolei. Ile?
Jeżeli nie ma pytań,
Ja mam jeszcze tak.
przejdziemy do punktu kolejnego, ale proszę o ciszę. Sprawozdanie z działalności pana wójta w okresie między sesjami.
Dobrze.
Może chwilę przerwy, to 5 minut przerwy.